Witajcie serdecznie, przyjaciele drodzy. Znów jesteśmy w tym samym gołębniczku, co ostatnia katecheza była 38. Także jakby kontynuacja tego serialu, który był wcześniej. Jesteśmy w gołębniczku ekskluzyw pocztowy, czyli gołąbeczki, które po prostu nie lotuje, które po prostu cieszą moje oko. Niektóre tu już widzimy jajeczka poznosiły, także niedługo będą się rozmnażać. Przyjaciele drodzy, kontynuując właśnie tak jak mówię, to co mówiłem w katechezie 38, no nie, chciałem wam powiedzieć kolejną rzecz fajną. Kolejną rzecz fajną o kolejnym sąsiedzie. Mówiłem wam, jak pamiętacie, kto pamięta, to pamięta. Kto nie pamięta, to może sobie zawsze przesłuchać. Na YouTube jest wszystko. Mówiłem wam o czterech sąsiadach, którzy mieszkają koło siebie, w bloku. Dzieli ich tylko ściana balkonowa, tam nie wiem, około 10 centymetrów. No i pierwszy jest technikiem budownictwa, drugi jest alkoholikiem, trzeci jest hodowcą gołębi pocztowych, a czwarty jest chrześcijaninem, no nie? No i zaraz wam opowiem o sąsiedzie numer 5. O sąsiedzie numer 5 wam zaraz opowiem, ale zanim to opowiem, po prostu przypomnę wam o sąsiedzie numer 4, czyli chrześcijanin. Czyli gość totalnie pozytywnie nastawiony po prostu Słowem Bożym, narodzony na nowo, złączony z Bogiem, zbawiony człowiek, ponieważ on uwierzył, że Jezus umarł za niego na krzyżu, narodził się na nowo, stał się dzieckiem Bożym po prostu, zna Słowo Boże w ogóle, zna co Jezus zrobił dla niego na krzyżu i żyje tym, i żyje tam tym. Jest pogoda, można powiedzieć, taka jak dzisiaj, jak teraz, czyli pochmurno, deszcz pada, jest dosyć zimnawo, no nie. No i on wychodzi, wiecie, przyjaciele, otwiera balkon. No i tak jak wam mówiłem, zadowolony, pełen radości, wiecie, przyjaciele, śpiewa sobie. Dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan. Piękny dzień dzisiaj mamy. Pozałatwiam wszystkie sprawy, bo on zna Słowo Boże, przyjaciele. On wie, że Bóg jest z nim, on go nigdy nie opuści, on nie zostawi, no nie. Bo tak Jezus powiedział, ja was nigdy nie zostawię i nie opuszczę. No nie. Jezus przyszedł, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Dał nam wszystko, co jest potrzebne do życia i do życia i pobożności, przyjaciele. On wie to wszystko. O cokolwiek poprosicie Ojca w imieniu Jezusa, da wam. Proście, otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Oczywiście te wszystkie frazy, które ja wam to mówię, to są cytaty z Pisma Świętego, głównie z Ewangelii Jana. To wszystko sobie można, nawet nie szukając w tym Piśmie Świętym, tylko po prostu otworzyć sobie, odpalić sobie komputer, tak jest wygodniej, prościej, w goglach napisać fraza Biblia, no i tą frazę na przykład Ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata i zobaczycie tam, co piszę wcześniej, co piszę później, no, czy cokolwiek, co innego te cytaty piszę w Biblii, no bo wiem, że nie każdy może mieć właśnie tą, wie, gdzie to jest napisane, no bo Biblia jest dosyć gruba, no nie, także dobrze jest albo ogólnie sobie napisać Ewangelia Jana, czy Marka, Mateusza i wszystko jest podświetlone i ja bynajmniej tak robię, ponieważ już no, potrzebuję okularów do czytania, także po prostu praktycznie prawie nie korzystam z Biblii, no nie, co potrzebuję, to sobie w Google, ładny mam duży monitor podświetlany, wszystko fajnie widać, wpisuję sobie elegancko i wszystko widzę, no nie. Także wracając do sąsiada numer 4, do chrześcijanina, on żyje tym, przyjaciele, on żyje w tym, on wie, że jest złączony z Bogiem, on wie, że on ma sprawę do załatwienia, przyjaciele, on idzie roboty szukać, on idzie roboty szukać, ponieważ mimo że no, jego stan duchowy jest super, bo jest złączony z Bogiem, jest po prostu wszystko na tak jest w nim i tylko kwestia czasu, kiedy jego sytuacja materialna też się poprawi, ale póki się jeszcze nie poprawiła, on już to wyznaje, że ma wszystko, co jest mu potrzebne do życia i do pobożności, że nie brak mu niczego, bo tak pisze w Biblii nawet, przyjaciele, to wszystko pisze, no nie, że kto słaby niech mówi, jestem bohaterem na przykład, no nie, czyli jeśli to stosuje człowiek, wyznaje, mimo okoliczności przeciwnych, wkrótce okoliczności muszą się dopasować do tego, w co wierzysz i w co wyznajesz, no nie? Także gość po prostu elegancko zadowolony, uśmiech do ucha, do ucha, przyjaciele. On ustanawia aniołów bożych, ja mówi, przychylność Bożą ustanawia, mówi, że gdzie się nie pojawi, gdzieś w urzędach, gdziekolwiek, wszyscy są mu przychylni i będzie tak, jak postanowi wszystko. On ustanawia, że dostanie pracę, on idzie roboty ogólnie szukać, no nie? Ponieważ cały jego budżet to jest 20 zł. 20 zł cały jego budżet, więc po prostu on musi znaleźć taką pracę, żeby od razu dostać zaliczkę pewną po prostu, żeby przyjść na drugi dzień do pracy, no nie? Także musi naprawdę, ale wie, że Bóg go poprowadzi, że aniołowie go poprowadzą i że będzie miał tą przychylność nieba, że dostanie to, co chce, no nie? I on jest zadowolony, wiecie, przyjaciele. On jest zadowolony, zaraz jedzie windą na dół. No i teraz, uwaga, opowiem wam o piątym sąsiedzie, tuż za ścianą po następnej stronie. Piąty sąsiad, przyjaciele, to milioner, gość z kasą. Ale przyjaciele, milioner miał 10 milionów na koncie, ale właśnie trójka stracił, 3 miliony stracił. Gość jest mega załamany, chodzi po całym domu, normalnie rozgotowany cały. Zaraz będzie zjeżdżał na dół po jakieś używki albo depresanty, nie może sobie dać rady ze sobą, ponieważ stracił 3 miliony. Stracił 3 miliony, on nie widzi tego, że ma jeszcze 7 milionów, ale stracił, przyjaciele, 3 miliony. 3 miliony stracił, przyjaciele, i to jest dla niego już załamka. On nie widzi świata w ogóle. Już nie spełni swoich marzeń, które on oczywiście nie zna Boga, nie wierzy w ogóle tam, po prostu do kościoła może chodzi, no nie, no ale nie zna Słowa Bożego, on nie zna Boga, nie wierzy absolutnie w rzeczy, które tamten wierzy, no nie, no bo on nie poznał tych rzeczy, no nie.
Także jego cała zasobność, cała jego po prostu wszystko jest, zaopatrzenie całe jest związane z tym, co on ma, no nie? Czyli z tą kasą. Czyli już buchnęły wszystkie nagle marzenia. Już po prostu nie pojedzie, nie kupi sobie jachtu na Sycylii, nie zrobi tych spraw, które by chciał zrobić, ponieważ już nie ma 10 milionów, bo źle ulokował kasę. Źle ulokował na jakiejś giełdzie czy coś, nieważne, bo to nie o to chodzi. Stracił 3 miliony, przyjaciele, gość załamany. No i co? Spotykają się w windzie obaj, zjeżdżają elegancko sobie windą. No i wiadomo, no, kurtuazyjne słowa, no nie wiadomo, co tam, jak tam słychać, dzień dobry ziutek, co tego, jak tam. Patrzy tamten, no tamten zadowolony se myśli, uśmiech do ucha, do ucha, coś sobie śpiewa, jak dobry jesteś panie, jak dobry jesteś panie. No tamten patrzy, no gość pożałowania godzien. Jeździ rozpadliną, jakimś trabanciną, który się rozwala. Tamten człowieku jeszcze milioner, jeszcze ma Rolls Royce'a na dole, a ten zadowolony. Z czego on tak się cieszy? W końcu nie wytrzymał. Mówi, hej, co tam słychać u ciebie, przyjacielu? No a tamten mu odpowiada, pasmo narastających sukcesów. No to już było poniżej pasa. Mówi, jak on może tak mówić, że pasmo narastających sukcesów, przyjaciele drodzy? Jak wie jak on, no i sobie kombinuje, no bo on nie zna życia chrześcijanina, no nie? Więc se kombinuje, no ja w swojej głowie oczywiście. Jak on może mieć pasmo narastających sukcesów, skoro nic nie ma? Aha, no i po swojemu se musi jakoś to wytłumaczyć. Więc se myśli, no tak, przecież on ma starszego brata. Starszy brat chaty, chałupy buduje, jest deweloperem. A ten pewnie ma udziały. No tak, i dlatego ma tak struga bidoka, ale on ma tam kasę, on jest zaopatrzony. Bo on nie wie, że tamten ma tylko 20 zł. Po prostu on tylko wie tyle, że po prostu tamten się cieszy i nie rozumie, dlaczego tamten się cieszy. No, no i notabene wam powiem, no tam se zatłumaczy, no ale po prostu nieświadomie ma rację. Nieświadomie miał rację, ponieważ Jezus, jego brat starszy, powiedział tuż na przedostatniej wieczerzy, że po prostu w domu mego ojca jest wiele mieszkań. Idę przygotować wam miejsca, abyście byli tam, gdzie ja jestem. To też se możecie znaleźć oczywiście, jak w Google wpiszecie to, co ja mówię. W domu mego ojca jest wiele mieszkań, idę przygotować wam miejsce. Enter i wam wyskoczy ta fraza, no nie? Także przyjaciele, notabene nieświadomie, ale po prostu, tylko że tamten wierzy w to, a ten po prostu tak sobie wytłumaczył, no nie, jego szczęście, no bo nie wiedział, jak to wytłumaczyć. Także przyjaciele, no są zapiski nawet historyczne, historyczne zapiski są z dawnych czasów, że po prostu Neron nie mógł wytrzymać po prostu, gdy pierwsi chrześcijanie szli na arenę, gdzie byli rozszarpywani przez lwy, oni śpiewali, cieszyli się i radowali. To są historyczne zapiski, przyjaciele. Neron se zatykał dosłownie uszy, bo nie mógł tego wytrzymać po prostu, bo tego totalnie nie rozumiał. Także przyjaciele, dobrze być w tym świecie, dobrze być w tym świecie właśnie, gdzie rządzi Jezus, gdzie jesteś po dobrej stronie mocy, przyjaciele. Fajnie być w tym świecie, gdzie jest wszystko pozytywne dla ciebie, no nie, bo wiesz, że wszystko pozytywnie się skończy, bo on, ten, który zaczął w tobie dzieło, on i skończy, bo on jest alfa i omega, początek i koniec. Także taka refleksja, przyjaciele, na dzisiejszą katechezę numer 39. Pozdrawiam was serdecznie, miłego dnia życzę.